Bo tak naprawdę teraz, znaczy teraz, od jakiegoś czasu bardzo modne w internecie są te wszystkie akcje crowdsurfingowe, w których to internauci wspierają innowacyjne i ciekawe produkty, takie, które chcieliby zobaczyć, i wy również zaryzykowaliście właśnie start na Kickstarterze. I jak cała kampania dla Cmoara przebiegała? To pytanie do Jarka.
Do Damiana.
Do Damiana, przepraszam.
Kampania trwa od pięciu dni. Na razie start jest bardzo dobry. Ludzie zapoznają się z produktem. Tam już na razie mamy zebrane szesnaście tysięcy funtów w przeciągu czterech dni, więc jakby wynik nie jest zły. W najbliższych dniach będziemy jakby kręcić update'y, w których będziemy zaprezentowywać konkretnie wszystkie właściwości, możliwości Cmoara. Pierwszy update pojawi się wczoraj, dotyczył on rozszerzonej rzeczywistości. Koło piątku czy czwartku pojawi się update dotyczący streamingu gier z komputera i konsol. Bardzo ciekawy update, pokażemy, jak streamować gry bezpośrednio z komputera na telefon bez no, praktycznie żadnego opóźnienia. Opóźnienie tam sięga od dwóch do piętnastu milisekund, więc to jest kompletnie niezauważalne dla oka. I mamy nadzieję, że kampania tak naprawdę dzięki temu wskazanym tym update'om ludzie zobaczą już w stu procentach to, co jest możliwe dzięki Cmoar, i kampania, kampania jeszcze bardziej nabierze tempa.
A w ogóle to w takim razie może wróćmy do początku. Skąd pomysł na samego Cmoara, bo w internecie są to nazywane, a znaczy wasz produkt jest nazywany polskie gogle do wszystkiego. W ogóle od, od czego wyszedł Cmoar?
No, wszystko się zaczęło o około rok, półtorej roku temu, kiedy brat otrzymał deweloperską wersję Oculusa. E, To była jakby moja pierwsza styczność w ogóle z jakikolwiek goglami do wirtualnej rzeczywistości. Efekt był no, zdumiewający, te, te odniesienie tej głębi, tych ruchów głowy, no to było pierwszy raz coś takiego przeżyłem. No ale sama konstrukcja była bardzo prosta, soczewki i ekran. No soczewki, okej, są do zrobienia, skąd wziąć ekran? Zacząłem myśleć, chciałem w tym wziąć jakby udział. Po miesiącu wymyśliłem, żeby wykorzystać jakby telefon, bo mm, Oculus miał tam wyświetlacz H D w pierwszej, w pierwszej jakby wersji. Telefony już dawno miały H D, już tam za niedługo miała się pojawić S cztery z Full H D, teraz już są w ogóle telefony z dwa K, L G G trzy już dostępne w Polsce, więc te, one wyprzedzają epokę tych wyświetlaczy, jest to co po roku się tak bardzo zmienia, że to jakby były takim głównym motywem do działania, żeby wykorzystać możliwości smartfona.
Pierwszym celem było stworzenie gogli do wirtualnej rzeczywistości. Potem miałem styczność z goglami od Sony H T M Z. One generowały jakby obraz przed nami o bardzo dobrej jakości, dwa D albo trzy D, do grania w gry z komputera czy konsol. To też bardzo mi się spodobało, że, że możemy jakby grać na dużym telewizorze przed nami w gry z komputera. Tam jeszcze był wyświetla-, wyświetlacz O L E D, czyli ta paleta barw, kontrast, no był po prostu nie do przebicia przez L C D. No i ostatnią rzeczą była też rozszerzona rzeczywistość. Też się pojawiały jakieś rozwiązania na Kickstarterze. Też miałem znowu styczność z tą rozszerzoną rzeczywistością, zobaczyłem, że coś takiego istnieje. No i wpadłem na pomysł, że po prostu jeżeli będzie się miało urządzenie, które będzie miało niektóre elementy wymienne, będzie miało jakby modułowy design, e, będzie pozwalać na to wszystko, gdzie to tak naprawdę ja będę decydował, z czego chcę korzystać, e, a nie będę miał potrzeby jakby kupywania kilku drogich niektórych, e, urządzeń do konkretnej funkcji. No to tak się to zaczęło.
Czyli twoim pomysłem było generalnie użyć tego, co jest, czyli smartfonów, które już w tej chwili naprawdę mocą obliczeniową i przede wszystkim ekranami są na bardzo wysokim poziomie, plus połączyć kilka już obecnych urządzeń w jednym.
No, taki efekt się osiągnęło dzięki właśnie soczewkom, bo soczewki generują efekt, e, porównywalny do innych rozwiązań. No czasem nawet lepszy, <laughs> ale to już pozostawimy w kwestii użytkowników, jak dostaną te, te, te gogle, więc, więc tak to wygląda.
Mnie bardzo zainteresowało to, co mówiłeś o streamowaniu gier z komputera na telefon do gogli, więc zaraz o tym porozmawiamy. Albo może, dobra, w tej chwili porozmawiajmy o tym, jakie, ma, jakie są możliwości e, używania Cmoara. Przejdźmy teraz w takim razie do opisu poszczególnych funkcji, które oferuje Cmoar. Mówiliście o soczewkach dwa D, mówiliście o soczewkach trzy D, o rozszerzonej, o rozszerzonej rzeczywistości i rzeczywistości wirtualnej. W takim razie oddam Tobie głos, bo chcesz powiedzieć o ekranie dwa D i soczewkach dwa D.
Tak, dokładnie. No. <laughs> Nie, proszę, trzymaj, będzie mi na pewno wygodniej. Jeżeli chodzi o samą soczewkę dwa D, ona generuje efekt obrazu, który widzimy przed sobą. Jeżeli wykorzystamy telefon, tutaj na przykładzie telefonu pięć przecinek siedem cala, soczewka dwa D powiększa go do rozmiarów studwudziestopięciocalowego telewizora widzianego z dwóch metrów. Jeżeli wykorzystamy troszkę mniejszy telefon, to z automatu ten telewizor również się troszeczkę zmniejsza. Ale
Przy czterocalowym telefonie?
przy, tutaj pi razy drzwi.
Pi razy drzwi.
No jeżeli chodzi o trzy i pół calowy telefon, wyświetlacz w dwa D jest osiemdziesiąt cali, no czyli trzy i pół, osiemdziesiąt cali, trzy, pięć kropka siedem to jest sto dwadzieścia pięć i na stronie udostępniamy jakby całą listę, zależnie od e, ilości cali telefonu, jakie efekty generują każde soczewki, więc bez problemu można sobie zobaczyć. No z pamięci ciężko wszystko spamiętać. Jest.
Soczewka trzy D i obraz trójwymiarowy.
Jeśli chodzi o soczewkę trzy D, to sprawa wygląda w ten sposób, że w przypadku użycia telefonu o wyświetlaczu pięć przecinek siedem cala, obraz, który nam się wyświetla, wynosi osiemdziesiąt cali. Dzięki, dzięki zastosowaniu tych soczewek mamy też możliwość oglądania obrazu bez Bez efektu migotania i, i, i przeplatania obrazu. Tak jak to jest w przypadku oglądania filmów na telewizorze trzy D lub też w kinie. Myślę, że to jest główna przewaga.
Okej, czyli te, chcesz powiedzieć, że w takim razie osoby, które narzekają na, na bóle głowy po seansach trzy D w kinie, na Cmoarze nie będą tego odczuwać.
Z takim założeniem właśnie tworzyliśmy te soczewki. Taki efekt chcemy uzyskać i jak na razie mamy taki sygnał, że, że, że działa to tak jak powinno.
No, summa summarum tutaj nie ma tego efektu przeplatania migotania obrazu. Jest to spowodowane głównie tym, że każde oko widzi swoją część obrazu, swoją połówkę. Filmy musimy odtwarzać w technologii side by side, czyli jedna połówka obok drugiej. No i z automatu każde oko widzi swoją część obrazu i tutaj dlatego nie ma tego przeplatania i migotania obrazu. Ekran, który widzimy w porównaniu z dwa D, załóżmy pięć przecinek siedem cala, w dwa D mamy sto dwadzieścia pięć cali, tutaj jest osiemdziesiąt cali. Jest to spowodowane właśnie tym, że widzimy połowę ekranu i ten ekran jest troszeczkę mniejszy. Te dwie jakby główne soczewki, te dwa D i trzy D Cinema Screen, one się cechują właśnie tą bardzo dobrą jakością obrazu, które nie widzimy jakby widocznych pikseli, że efekt trzy D w przypadku soczewkach trzy D, ta głębia też jest bardzo mocna i to się idealnie właśnie sprawdza, jeżeli chodzi o gry dwa D czy trzy D, to samo filmy.
Okej, to jeszcze dwa ostatnie punkty, punkty V R i A R.
To ja powiem o V R, kolega powie o Augmented Reality. Więc tak, jeżeli chodzi o wirtualną rzeczywistość, tutaj nam zależy na jakby największym polu widzenia, żeby się poczuć, jakbyśmy byli w środku gry. Do tego służą nam trzecia para soczewek Virtual Reality. One są o największej mocy, najbardziej powiększają ekran. Jakość przez to w porównaniu z tym trzy D Cinema Screen jest troszeczkę słabsza, no ale pole widzenia jest no dużo, dużo większe. Dodając do tego śledzenie ruchów głowy, no mamy bardzo fajną imersję wirtualnej rzeczywistości. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o jak tworzyć gry do wirtualnej rzeczywistości na telefon, nie zostawiamy tutaj jakby deweloperów samych. Tutaj brat tworzy S D K, które będzie w najbliższych dniach udostępnione. No i przez tam od dwóch dni udostępniamy jakby pierwsze aplikacje z wykorzystaniem naszego S D K, które pokazują właściwości, jak to działa na telefonach.
Okej, i kwestia mm, A R.
Jeżeli chodzi o A R, to możemy wykorzystać każdą z wymienionych przez nas soczewek i, i, i dzięki zastosowaniu w naszych aplikacjach odpowiedniego skryptu, dotychczas na telefonie mogliśmy widzieć obraz A R, nie było z tym żadnego problemu, natomiast dzięki skryptom, które, które my zaimplementowaliśmy, obraz ten staje się widziany totalnie w trzy D. Możemy się do tego, możemy się do tego obrazu zbliżać, możemy się od niego oddalać. Oczywiście jeżeli zastosujemy Cmoar przede wszystkim, bo to jest istotne.
Z każdej strony możemy obchodzić widziany przez nas obraz na kodzie Q R lub innym markerze, którego użyjemy do wyświetlenia, wyświetlenia na nim tego obrazu.
No i teraz funkcja interesująca pewnie wiele osób, granie w gry komputerowe przy użyciu tych okularów.
Okej, więc jeżeli chodzi o granie, jakby, czyli streamowanie jakby obrazu z, z komputera czy konsol, tutaj korzystamy z oprogramowania, które już jest dostępne. Tutaj nie idzie stworzyć niestety wszystkiego jakby samego, samemu, gdzie na zespół liczy siedem osiem osób, w tym jest jeden deweloper, więc korzystamy z rozwiązań już gotowych, które tak naprawdę się bardzo dobrze sprawdzają. Jest pierwsze oprogramowanie, to jest Splashtop Streamer, a jest jeszcze też drugie, Nvidia GeForce Experience. I oni stworzyli swój streaming, który działa po prostu, no aż ja byłem zaskoczony, że, że nie ma tych żadnych opóźnień w porównaniu z, z, z nie ma żadnych opóźnień z tym, co widzimy na komputerze. Potem wam to zaprezentujemy, w, tak jak mówię, w piątek się pojawi filmik, w którym będziemy pokazywać krok po kroku, jak to zrobić, żeby ten obraz wyświetlać. No i działa to świetnie. Tutaj wykorzystanie, które widzę, nie jest tylko do dwa D, czyli że mamy jakby obraz dwa D albo trzy D gry, ale chciałem również wykorzystać ten streaming do wirtualnej rzeczywistości, gdzie telefon jakby wysyła dane do komputera dotyczące pozycji głowy, a odbiera obraz z tymi pozycjami głowy i dzięki temu uzyskałem jakby wirtualną rzeczywistość z grafiką z, z komputera.
A tak naprawdę, jeśli mógłbyś powiedzieć przed premierą, to jeśli chodzi o, o granie, to ktoś siedzi przy biurku przed monitorem, który może być równie dobrze wyłączony, steruje klawiaturą i myszką, ale mając podłączony telefon do komputera, widzi to, co powinno być na monitorze, widzi na swoich okularach mniej więcej mając sto, sto dwadzieścia cali tego ekranu przed sobą.
No tak, właśnie dokładnie o to nam chodziło, co nie? Dodatkowy plus, jeżeli e, użytkownik ma, nie wiem, telefon z wyświetlaczem Retina albo O L E D, no to O L E D cechują się bardzo wielką paletą barw, e, niezwykłym kontrastem i prawdziwą czernią. No i nagle dodając jakby streamować, jak nagle jak streamujemy obraz na, na telefon i mamy powiększony go przez gogle Cmoar, tworzy nam się studwudziestopięciocalowy telewizor O L E D za, za trzysta złotych. No to to jest efekt, o który, który chciałem osiągnąć. No, tym bardziej, że telewizory O L E D są no, bardzo drogie obecnie na rynku, no i też trudno dostępne, bo nie ma jakiegoś wielkiej, wielkiego wyboru.
Ja myślę, że to może być po prostu efekt wow, wow, jak to niektórzy mówią. Bardzo czekam, szczerze mówiąc, na tę prezentację, jeśli chodzi o, o streamowanie, jak to będzie wyglądać w praktyce i przede wszystkim może by się też przekazać, prze, przekonać samemu, jak to wygląda. I teraz myślę ostatnia sekcja, czyli może prezentacja tych gogli plus pytanie, jakie są wasze plany na przyszłość. Okej, jestem teraz w, w okularach Cmoar. Ja steruję myszą, a kolega po mojej lewej steruje chodzeniem. Dobra, możemy iść do przodu. Śmiało, śmiało. Tam ktoś pobiegł. Ale nie biegnij na niego.
Sorry, od tyłu nigdy, nigdy mam zwycięstwa.
Headshot. <laughs> Okej, spluwa jego.
Idź po spluwę.
Idź po spluwę.
Ok, mamy spluwę. Dobra.
Jest to pierwszy prototyp, trochę wielki, już pracujemy jakby nad optymalizacją Cmoara. Prace już, no już design jest zaprojektowany, za niedługo się pochwalimy, jak to będzie wyglądać już docelowo, ale no na razie jest taki, jaki jest.
Znaczy powiem szczerze, faktycznie jak człowiek chwilę pogra, to zaczyna zapominać o, o tych ramkach wokół siebie czarnych i widzi tylko e, ogromny ekran. No i na razie wygląda to bardzo przyjemnie. E, gdzie są boty? B do botów. E, wy, wy widzicie oczywiście na ekranie to, co widzę ja. E, opóźnień z tego, co się orientuję, praktycznie nie ma żadnych. E, a, to o czym mówimy, jeśli uda wam się dojść do etapu, w którym e, będzie można sterować ruchami głowy e, grą, to naprawdę będzie to ciekawe.
Mhm. E, tutaj zaczęliśmy rozmowę jakby z pierwszą firmą, żeby streamować grę w wirtualnej rzeczywistości z komputera. E, rezultaty będą widoczne dopiero za niedługo, jak zaczniemy e, tworzyć pierwsze demo, więc można się spodziewać za niedługo update'a.
Znaczy nie wiem szczerze, jak wy widzicie, ale mnie się wydaje, że nawet granie w F P S-y, które wymagają bardzo niskich opóźnień, tutaj jest na tyle komfortowe, że można bez problemu strzelać do, do wrogów. Może to nie jest tak, że te boty są specjalnie inteligentne, jakoś uciekają przede mną, ale nie jest tak, żeby one były w innym miejscu niż ja celuję. Jak na razie kilka mi się udało trafić. Oczywiście mistrzem C S a nie jestem, no ale kilka strzałów weszło. Także jak na razie pokaz dwa D uzna, uważam za udany. trzy D? Poproszę.
Dobra, to już.
Maestro.
W trzy D pokażemy e, aplikację kina, czyli do oglądania filmów bardzo dobrej jakości. E, I tutaj zaimplementujemy jakby head tracking również. Opa.
No, dziękuję.
To